Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Solena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, o żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwa. Jasnogórska Matko Kościoła, kolejny wieczór gromadzisz nas w tej cudownej kaplicy i wskazujesz nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, powtarzając słowa wypowiedziane na Goda w Kanie Galilejskiej: czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Tym jednym zdaniem otwierasz nam drogę do absolutnego zaufania Twojemu Synowi. On streszcza wszystko, co chcesz nam powiedzieć. Twoje słowa wyznaczają zasadnicze kryterium rozwiązywania naszych ludzkich problemów, trudności, zagubień, uwikłań, konfliktów wewnętrznych i zewnętrznych. Istotą życia chrześcijańskiego jest bowiem słuchanie Jezusa i robienie tego, co On nam każe. Dzisiaj obchodzimy rocznicę poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, która jest matką i głową wszystkich kościołów. Obchodząc tę rocznicę, uczymy się na nowo, czym jest Kościół i kim my nim jesteśmy. Kościół jest źródłem. Tak jak ze świątyni Ezechiela wypływała woda, tak z Kościoła, mimo naszych ludzkich słabości, nieustannie wypływa łaska. Przychodźmy tutaj na Jasną Górę, do naszych parafialnych świątyń, by pić z tego źródła, by karmić się Słowem i Eucharystią, by być uzdrowionymi w sakramencie pojednania. My jesteśmy świątynią. Każdy z nas jest miejscem zamieszkania Boga. To zobowiązuje.
Dzisiejsza uroczystość to wezwanie do oczyszczenia naszej osobistej świątyni. Niech Jezus, Twój Syn, Maryjo, przychodzi z biczem swojej miłości i wypędza z naszych serc to, co je zaśmieca: obojętność, egoizm, nieczystość, kłamstwo. Niech przywraca nam godność domu Ojca. Trzeba, abyśmy byli wiernymi dziećmi Kościoła, który tworzymy. Jeśli naszą wiarą i życiem mówimy tak Chrystusowi, to trzeba również powiedzieć tak Kościołowi. Chrystus powiedział do apostołów i ich następców: kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Posłuszni Twojemu Synowi Maryjo, chcemy zawsze wielkodusznie i w duchu ufności przyjmować to, co nam Kościół głosi, czego nas naucza. Droga, jaką wskazuje nam Chrystus żyjący w Kościele, prowadzi ku dobru, ku prawdzie, ku życiu wiecznemu. Jest to przecież Chrystus przemawiający, Chrystus przebaczający, Chrystus uświęcający. Nie powiedziane Kościołowi byłoby równocześnie nie powiedzianym Chrystusowi. Jasna Góra jest tym miejscem, gdzie naród nasz gromadził się przez wieki, aby dać świadectwo swojej wierze i przywiązaniu do wspólnoty Kościoła Chrystusowego, który tak mocno wpisał się w nasze dzieje. Czuwał z troską nad losem Polaków, zwłaszcza w chwilach upokorzenia, wojen, prześladowań czy utraty niepodległości. Ale i my trwaliśmy wiernie przy Nim, gdy był prześladowany, gdy musiał milczeć i cierpieć. Mówiliśmy zawsze Kościołowi tak. I ta chrześcijańska postawa była aktem wielkiej do Niego miłości. Kościół, jak nas nauczał święty Jan Paweł II, jest przecież naszą duchową matką. Jemu zawdzięczamy to, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Możemy mówić Abba Ojcze. Z Tobą, Maryjo, chcemy wciąż na nowo uczyć się Kościoła, który Chrystus powierzył dzisiaj nam wszystkim. Twoja tajemnica jest nierozerwalnie związana z Jego tajemnicą od chwili niepokalanego poczęcia, poprzez zwiastowanie, nawiedzenie, Betlejem, Nazaret, aż po Kalwarię.
Ty, Maryjo, wraz z apostołami trwałeś w wieczerniku na modlitwie, oczekując po wniebowstąpieniu Syna na spełnienie się obietnicy. Oczekiwałaś wraz z nimi na przyjście Ducha Świętego, który publicznie objawił narodzenie Kościoła, a później czuwałaś nad jego rozwojem. I my mamy z Tobą czuwać, Maryjo, do czego nas zobowiązuje przesłanie apelowe. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Nadeszła godzina, aby miłować Kościół sercem gorącym i nowym. Wady i słabości ludzi Kościoła powinny przyczyniać się do wzrostu miłości w sercu tego, kto chce być żywym, zdrowym i cierpliwym członkiem Kościoła. Tak postępują dobrzy synowie, tak czynią święci. Miłować Kościół to znaczy cenić go sobie, być szczęśliwym, że się do niego należy, być mu odważnie wiernym, słuchać go, ofiarnie mu służyć i z radością wspomagać go w trudnej misji, jaką wypełnia. Święty Jan Paweł II wiele razy powtarzał, że Jasna Góra to sanktuarium narodu, konfesjonał i ołtarz. Że to miejsce duchowej przemiany, odnowy życia Polaków. Niech takim na zawsze pozostanie. O to się dzisiaj szczególnie chcemy modlić i o to Ciebie prosić, Królowo Polski, bo tego potrzebuje także nasza umęczona i udręczona niekończącymi się sporami ojczyzna. Bogu Rodzico Dziewico, Bogiem sławiena Maryjo, usłysz nasze głosy, napełń myśli człowiecze. Tak prosili nasi przodkowie i tak my czynimy, przywołając dzisiaj do Ciebie, nasza ukochana Matko i Królowo. Usłysz głos, napełń myśli człowiecze. Rozważamy tajemnicę chwalebną zesłanie Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, bo i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. O mój Jezu, Potrzebują Twojego. Kończąc naszą wieczorną modlitwę, pragniemy dzisiaj w sposób szczególny modlić się za Ojca Świętego Leona, który jest biskupem Rzymu, a jego katedrą właśnie Bazylika Laterańska. Modlimy się za Kościół naszej Ojczyźnie, jego pasterzy, szczególnie księdza arcybiskupa Tadeusza Wojdę, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, księdza arcybiskupa Wojciecha Polaka, prymasa Polski i naszego księdza arcybiskupa metropolity Wacława Depo, który nam zawsze w tej modlitwie apelowej towarzyszy. Za nasz pauliński zakon, ojca generała, wizytującego naszą prowincję w Australii, ojca przeora, nasze Wyższe Seminarium Duchowne w Krakowie na Skałce, nowicjat w Leśniowie, ojców i braci Konwentu Jasnogórskiego, a także pracowników Sanktuarium Klasztoru. Modlimy się za sprawujących władzę w naszym kraju i polityków, szczególnie o ducha miłości do Polski, by chcieli nade wszystko jej służyć Polakom. Polecam intencje zapisane w Księdze Wielkiej Księdze Apelowej, dobrodziejów i ofiarodawców Jasnej Góry, rodzinę różańcową. Modlimy się szczególnie za wszystkich cierpiących, chorych, przebywających w szpitalach, domach opieki. Prosimy za polskie rodziny, szczególnie dzieci i młodzież tu obecnych w kaplicy, nauczycieli, wychowawców, Polonię na całym świecie. Dziękujemy za pielgrzymów, którzy tutaj tak pięknie wypełniają kaplicę i tych, którzy duchowo łączą się z nami poprzez media. Modlimy się za tych, którzy przybyli dzisiaj na Jasną Górę z różnych zakątków Polski, a szczególnie za 42. Ogólnopolską pielgrzymkę kolejarzy, którzy przybyli dzisiaj na Jasną Górę z hasłem Z Maryją na drogach nadziei. Dzisiaj także przeżywaliśmy w Kościele 17. dzień Solidarności z Kościołem prześladowanym. Chrześcijanie są najbardziej prześladowaną grupą na świecie. Świadectwo tych męczenników jest dla nas wielkim wyzwaniem i pytaniem o naszą wiarę, o nasze świadectwo. Polecamy intencje, nasze osobiste intencje, a szczególnie kapłanów archidiecezji lubelskiej, którzy przeżywają swoją 47. rocznicę kapłaństwa i modlą się z nami. W tych wszystkich intencjach wypowiedzianych i niewypowiedzianych wołamy wspólnie pod Twoją obronę. Ale od wszelakich przygód.
Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Prosimy księdza arcybiskupa o pasterskie błogosławieństwo.
Święty Piotr Apostoł pouczył nas, że kto chce budować swoje życie, nie może kłaść innego fundamentu niż ten, który został już położony przez Boga samego, a jest nim Jezus Chrystus. I kto chce spotkać Chrystusa, musi wejść do Jego Kościoła, który prowadzony jest przez Ducha Świętego aż do skończenia świata. Dlatego siła Kościoła jest nie z nas, nie nawet z naszych zasług i współpracy, ale z Boga samego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Weź w swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza, Niepokalana, niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana. Czci w nim Jezusa, naszego Pana. Niech serce Twoje, Ojca Świętego, od nieprzyjaciół zasadzki chroni. Niech się do Pana modli.
Modli za niego od złej przygody, niechaj go broni. Od złej przygody, niechaj go broni.